Siemanko, siemanko, z tej strony Oczy, tak spontanicznie, na szybko, już na końcówce, ale miało być z każdego levela od 490 do 500, więc wbijamy 491 level i do levela 472M, tam było 2 miliony w zapasie, więc no zostało 469, więc lecimy po kolejny poziom.
Okidoki, moi drodzy, tak nasza dzisiaj wbijamy 492 level. Jeszcze tak słowem tutaj przerywnika. Dzisiaj się zaczął kolejny sezon otchłani i zobaczcie sobie, a nie tutaj. Pokażę wam, pokażę, jak mój zastępca pięknie tutaj zrobił. Gdzie są twoje statystyki? 12 wygranych i jedna przegrana walka, więc bardzo, bardzo ładnie mu tutaj to weszło. No ale dobra, nie przedłużając, dzisiaj też weszły błogosławieństwa do aktualności, więc uzupełniony zapas 27 błogosławieństw. Około pół roku, zależy jak grzybobranie pójdzie, około pół roku do 500 levela. Zakładamy i tak. Tak się cieszę, że mogłem mieć w tym swój udział. I mamy 492 level. I dla przypomnienia te levele wbijam samemu. <laughs> Żadnych mulciaków, tylko i wyłącznie ja. Dobra, lecę odbierać kolejne questy. Już wszystko przygotowane. Czeka od rana. Chciałem to zrobić dopiero po otchłani. Tak jak to robię teraz. 6200. Cyk. Wpadło. Lecimy dalej. Lecimy do rybaka. I tutaj kolejny quest odebrany. Dynarki. Została Lagerina i został Heng. Zdążyłem na poprzednim błogosławieństwie ze wczoraj zrobić jeszcze całą muchę, o, tak potocznie zwaną. <clears throat> Ale dobra, lecimy. Żeby tutaj nie przedłużać, bo jeszcze do 500 7 level jest do nagrania. Więc myślę, że będzie to mega fajny odcinek. Tak patrzeć. Ostatnie 10 leveli, które tutaj wbijam w tej grze. Ciach. Wszystko odebrane. 459M do levela. Nie, to jeszcze nie jest zapowiedź wbicia 500 levela, ale już coraz bliżej. Niebawem 493 level, a w tym odcinku pokażę Ci podsumowanie grzybobrania 2024 oraz wbijemy pierek legendarny na +5. Także zapraszam do oglądania.
Ale to wszystko będziemy już robić z tej postaci, ponieważ dokładnie ten pierek, klejnot Krainy Jezior, będziemy zaraz ulepszać. I tak samo pokażę Wam pozostałe przedmioty, które udało mi się wykonać na grzybobraniu i zlotać. No jeżeli chodzi o samo podsumowanie, no niestety to było najgorsze grzybobranie spośród wszystkich lat grzybobrania w Margonem. W tym roku zlotałem kilkaset błogosławieństw, z czego około 160 unikatowych na questy, a poza tym podobną ilość zlotałem heroicznych. Tylko wyobraźcie sobie, że pośród tych heroicznych, nie wiem, czy ze 150, około 150 ich było, może więcej, wylotałem na walkę, wylotałem na lot, wylotałem wszystkie inne błogosławieństwa, ale ani jedno na kilkaset otwartych grzybów. Ani jedno nie spadło mi na questy. No po prostu porażka. A zrobiłem 4 stroje legendarne, jeden unikatowy i jeszcze poniszczyłem grzyby. Miałem około 700 grzybów, więc porażka. No ale dobra. Depozyt posprzątany, już troszkę poprzygotowywałem, żeby Wam pokazać. Gdzie to było? Siódma, ósma zakładka, tak. Jeżeli chodzi o ten rok, no to mamy tarczowaty kapelusz, pospolity, tlący, ponury, 4 legendarne stroje, no i jeden unikatowy. No tutaj mam jeszcze z pozostałych, z 2023, w innych zakładkach jeszcze starsze, tutaj o 2021, ale to nie o tym tak naprawdę w tym odcinku, bo tutaj najważniejsze jest to, że jest pierek wlatuje na +5. Trzeba tych legend trochę przepalić, no trochę szkoda. O, nawet legendarna esencja wypadła mi ze skrzyni. Co ciekawe, na 157 levelu wylotałem najwięcej legend z grzybów, bo tam wylotałem też legendarny na przykład teleport. Poczekajcie chwilę, muszę pieski tutaj, bo chcą się pobawić. Okej, mam nadzieję, że wystarczy mi tego tutaj do przepałki, w razie czego mam jeszcze jedną legendę w zapasie. <laughs> Jakby trzeba było ją spalić, szkoda mi. Czy mam więcej legend w zapasie, ale szkoda mi ich przepalić, więc na razie będziemy palić te. Rodowa kolia Gniezny na 180. No musiałem rozlegować całkowicie tropa, żeby tutaj to zrobić. Korona czempiona otchłani. No, mam nadzieję, że jeszcze uda mi się taką zlotać. Łapki z leśnego widma, które zlotałem solo. No i esencja. A więc co? Lecimy. Rzemiosło, nie ekstrakcja, rozbijanie. 45 esencji to daje, patrzcie. 70. To więcej esencji jest z korony 45 esencji, a z tego 28. No dobra. 73 to będzie 9, 81, 90, 92 esencji razem z tym. A to wystarczy. Dobra, palę te 3 legi. Niech tracę, 100 esencji mam. A tu jeszcze złoto trzeba. No i drodzy widzowie, pytanko do Was. Co robimy w pierku za bonus? Bo tutaj jak już sprawdzałem wstępnie, to mogę sobie wybrać zręczność. No i tą zręczność też wybiorę na początek. No i pytanie jest takie, czy tą zręczność zostawić, czy wybrać coś innego. No i też masę esencji przede wszystkim z grzybów wylatałem. <laughs> Chyba jak widzicie, pierek tutaj lekko sobie wjechał. Dobra, zaklinamy. Cyk. I kolejny przedmiot w EQ na +5. Pięknie siedzi. Zbrojka też na +5. No i zacząłem ulepszać teraz legendarne rękawice z pancernego Maddoka. Oki. No to wracamy zaraz na E2. Widzę, że też inne E2 respią. Zobaczymy, jak to będzie. Jeżeli chodzi o wstępne wbicie 500 levela, to tak liczę około 5 miesięcy, bo też zaczęliśmy tutaj z Jeremiaszem wykonywać zaległe questy, które mam na wysokim levelu, więc pójdzie to o wiele sprawniej. Co prawda nie tak sprawnie, jakby mi te kochane błogosławieństwa poleciały, ale zawsze lepiej robić na 60% niż na 50%, więc lecimy z tym, żeby na początku przyszłego roku ten 500 dobić, no a później już skupimy się typowo na biciu E2 i na tym, żeby wylotać trzeci ostatni kamyk do zbroi 300, złożyć zbroję na 300 i na tym się obecnie kończą plany. Dobra. Jeżeli chodzi o same rękawice legendarne, to tutaj no dopiero z początek 26,5 tysiąca ulepszenia wleciało, ale to na spokojnie sobie znowu będę pykać. Jeżeli ktoś ma skrzynki z obłąkanego łowcy orków, chętnie przygarnę lub odkupię, żeby też złożyć trzeci legendarny strój. I wracamy na pająka. Ciekawe, czy jest jakiś kozak, który teraz mnie pokona. <laughs> Jeżeli taki jest, daj znać w komentarzu, ustawiamy się na PvP i lecimy.
Uuu. Patrzcie, heroik. Ładnie. Nie pamiętam, kiedy mi to spadło z pająka. Dobra. Idę zbijać resztę 2. Dobra, Brechuś. A, zwyklak. Ale z Brechereta też wylotałem legendę. Rękawice. Gdyby ktoś potrzebował, mogę sprzedać. No i na ten moment tyle z E2. Reszta jest pozbijana już, Foduga nie ma. Także moi drodzy, życzę Wam wszystkiego dobrego. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na pewno będzie pokazane od 490 do 500 ostatnie 10 leveli. Każdy level nagrywam. I planowo, jeżeli tutaj nam pogoda na to pozwoli, jak i inne możliwości, to 500 level spotykamy się gdzieś na żywo, ustalamy miasto, ustalamy datę. Nawet jakbym miał poczekać te parę dni z biciem levela, to ustalimy, spotkamy się i wbijamy 500 razem.
I kolejny wbity level, zaraz będzie 493. Na spontanie. Siedzę w aucie teraz. Na kolanie wbity 493. Tylko czy już wrócił od Aptlakę? Jeszcze nie. Jeszcze chwilkę trzeba poczekać. Być może w tle słyszycie szum z powerbanka. Specjalny powerbank do laptopa, żeby móc w każdej chwili go odpalić, zrobić questa, jak jest chwila. I jeszcze nie. Jeszcze chwileczkę. Ależ napięcie, żeby kolejny level przybliżył do tego celu, który został wyznaczony prawie 15 lat temu. Jakby nie było, w grudniu będzie 15 lat gry. No ale dobra, lecimy. Tak udało się. Należy się nagroda 493 level. Ostatnie 7.
Okej, nie ma co dłużej przeciągać. To 48k do levela. Już dobiję to miksem. Mam przygotowane miksy na właśnie takie uryweczki, żeby jak najszybciej dobić. Także moi drodzy, kolejny level w drodze do 500. 494. Czy na pewno chcesz wykorzystać ten przedmiot? Tak, proszę bardzo. Wjechał. Plus 5 zręczności do levela, 480 milionów. Ach, ta ostatnia droga tutaj przed nami. Jeszcze 6 leveli. Ostatnie 6.
Zimowe karka nami. Ale biegniemy. Biegniemy oddać questa. Już niebawem. 5 grudnia 2024 rok. Dzień przed Mikołajem. Wbijamy. 495 level.
Już coraz bliżej. Już bliziutko, bliziutko, bliziutko. Tak, dzięki słowom boskiej Akmater. I mamy to. 495 level. 479, 480, 484 miliony łącznie do levela było. Także lecimy. Ostatnie 5 leveli. Łokidoki. Czas wbić. 496, 2 miliony, niecałe do levela. Dobra, odpalamy depozyt. Tutaj mam przygotowane miksy na specjalną okazję. <laughs> Czyli myślę, że no planowo 500 będziemy wbijać w Ithan, żeby jak najwięcej osób, ale dobra, odpalimy sobie tutaj jakiegoś mikściorka. Nie wiem, czy jeden Uni wystarczy, wezmę jeszcze ten zwykły. No ale dobra, to co? Moi drodzy, it's time to 400. A jeszcze 200k brakuje. <laughs> Dobra, troszkę falstart, ale to nie problem. Mam więcej miksów. Luzik. Dobra. Chodź tu. Jednego miksa jeszcze biorę, resztę tutaj odkładam. Ok, it's time to 496 level. Tak, mamy to plus 5 zręczności. 486 milionów do levela. To co? Lecimy po kolejny. Ostatnie 4 levele do końca gry. Dobra, powoli lecimy z tym 97 level. Troszkę się gonię, troszkę nawet bardzo, ponieważ mam błogo na 75% na questy założone. Chcę jak najwięcej na tym błogu zrobić. Teraz jak zakładam je w poniedziałek, to dokończę je palić w środę, więc jest dobrze. Ale czy to wystarczy? Jest 7,5 miliona do levela. Zostało mi do odebrania właśnie jeszcze nawracanie i uchenka. I zaraz to sprawdzimy. Czy to już level? Nie. 1,5 miliona do levela. Dobra, lecimy do Henka. I co tutaj nam Henk powie? 808. Dobra, braknie 700k. Ale to nic nie szkodzi, bo przygotowałem się na to i wziąłem miksa. Miksów mam jeszcze z 30, jak nie więcej. Ale dobra, mamy to, widzowie. 497 level, 488, no 490 milionów około do kolejnego levela. Także lecimy dalej, ostatnie 3 levele i margonemska emeryturka.